3, 4. Siema! Izba Spotlight 3!
Mogę na shifcie.
Ale z Free Fire'em wyleciałem siebie, ale się zesrał znowu.
Co on tak? O ja!
Co jest? Wait, czekaj, czekaj, czekaj. Teraz. Nice!
Nie no! Cikalafon, kurwa.
Wszystko dla rodziny, tak?
Nie mogę.
Dobrze, Fifi, o to mi chodziło.
Galaretka? A ja bym sobie na jutro zostawił, ona by mi się bardziej ścięła.
O, będę się wkurał tylko.
Ale tam jeszcze jest jeszcze jedno.
Ale niech ona mi się bardziej zetnie i... Nie, no nie jem dzisiaj, nie mogę już dzisiaj jeść.
Matka ci do dupy włazi bez wazeliny, a ty kurwa to nie tak.
Dostał.
ジョジョ、お前の命をもらう。才能が目覚めんうちにな。ほう、そうかい。
Gdzie ty strzelasz, Kacper?
Nie, nie, nie!
俺はボマーだ。
Co jest?
Może spadło na ziemię.
Rób ci kurwa. Ajajaj!
Wow! Wow! Ale... O!
Nie!
Kurwa!
Co je? Pod jakimi schodami? Co ty pia? Pod schodami, kurwa, nie pod drewnem. Rozpierdolicie. Kurwa. YouTube'a, subskrypcji.
Dlatego nie ma jeszcze bana. O kurwa.
Co?
Jest? Jak ty to?
Normalnie.
Irys jest taki... Nie mogę. Nie mogę. Nie. No. No kuźwa.
Ej, co jest? Kurwa, co?
Co? Ja pierdolę.
Ty, co to było?
Dobra, nie dajcie się zabić do końca. Może skończy się.
Pod drewnem będzie.
Co?
<laughs> Uciekamy, uciekamy, uciekamy. <laughs> Makłini! Makłini! Bo jestem szybki! Zygzak McQueen! Wow, wow, kurwa! Lecimy! Makłini!
Ojciec Martini! Gra się wykoleiła! Ale to creepy wygląda na tym. To nieźle.
Jeśli podobał Ci się odcinek, nie zapomnij zostawić lajka, suba, komentarza, kliknąć dzwona. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, a ja Wam dziękuję za oglądanie. Siema!
Z chlebem. O. Ja dałem lepsze rzeczy. Ale to jest w miarę zdrowe.